Idziemy sobie na spacerek, bo już
Tobie się nudziło?
Już mi się nudziło i nie mogę usiedzieć w miejscu. Dlatego pójdziemy sobie na Maho, tam przez ten biały most. I najpierw tutaj w dół osiedlem, tam z domu. I zobaczymy, jak nam się uda wycieczka. Mamy aktualnie 31 stopni, odczuwalna 39. Szczekające psy w oddali jeszcze za nami. I Ola ciśnie. A jeszcze gdzieś tutaj są te banany, kochanie, co nie?
Na samym dole.
Na samym dole też wrócimy zaraz z samego dołu. Są banany na drzewie. Całe kiście. O, tu też coś jest, ale nie znam tego owoca, nie wiem, co to może być. Dowiemy się. Ale dziwnie wygląda. No. Idziemy taką trasą do mostu, gdzie palmidła wszędzie są dookoła. Bardzo ładnie to wygląda. Tam mieszkamy. Mówię, że tam mieszkamy. Właśnie odkryliśmy, że ta środkowa część mostu się podnosi, bo są światła. I tam, gdzie są te słupy, to idzie w razie czego do góry i sobie statki przepływają właśnie tutaj na dwie strony zatoki.
Tu są takie jaszczury w krzaczorach. Akurat mi uciekła i nie zdążyłem wyciągnąć kamery. Ale to było coś. Naprawdę. Jeszcze pewnie się trafi. Tutaj normalnie, tak jak u nas kot przebiega przez ulicę, to tutaj przebiega taka iguana wielkości właśnie kota czy psa. Ale są niegroźne. Same się boją, więc tylko przebiegają. Spoko. Hello. To jest Simpson Bay, czyli Zatoka Simpsona. Piasek jest sikalafon, jak to mówią. Super jest woda. Nie do opisania, po prostu jest tak ciepła. Znaleźliśmy wrak statku.
Ludzie mieszkają dosłownie na samej plaży, to tak centralnie, że się woda niekiedy o ściany budynków rozbija. Ale to już jest sztos tak sobie mieszkać. Idziemy sobie drogą, nie? Z kokosem i wracamy na chatę. A ja nagle patrzę, a tu coś takiego. Ale wielki.
Chyba skórę zrzuca, zobacz końcówkę ogona.
No. Ale jest kozak.
Wcale się nie bał.
W ogóle. Jeszcze, wiesz, może by było tak, że jeszcze by nas, kurde, dziabnął, jakbyśmy chcieli coś tego. Go pogłaskać czy co.
W ogóle na San Martin to chodników nie ma. Idziemy takim poboczem. Chyba wychodzą z założenia, że każdy furą będzie jeździł albo taksówką. I ogólnie taka jest strefa między krawężnikiem a tą belką. A tu wszędzie są te jaszczurki.
No.
Gdzie się nie idzie, cały czas się coś rzuca w krzakach. Tam jest jakaś zielona?
Dwie.
Dwie obok siebie faktycznie.
Trzy.
Faktycznie trzy.
Cztery, zobacz, tu jest jeszcze jedna.
Cała rodzinka.